Witam. Z powodu pięciuset subskrybentów mam dla Was przekaz od aniołów, tak więc zapraszam do wybrania monety i zobaczymy, co dla Was mają do powiedzenia anioły. Tak więc wybieramy pierwszą kartę. Trzy piątki, odwaga, wsparcie, przeszkody, bitwy, wezwania, przebudowa, kreatywna praca. Zamierzasz awansować. Na początku może nie czuć się tego zbyt dobrze, ale przygotuje cię to do radzenia sobie z większymi wyzwaniami w twoim życiu dla twojego najwyższego dobra. I o to właśnie chodziło. Przejdź przez to, na mecie czeka nagroda. Następna karta. Trzy dwójki. Połączenie, przyjaźń, romans, relacje, więzi rodzinne, równowaga, życiowy wybór, kompromis, oddanie, troska. W jaki sposób zmierzasz ku swojemu prawdziwemu powołaniu w życiu? Rób to, co sprawia ci radość. Twój entuzjazm jest tym, co cię prowadzi. Trzymaj się swoich zainteresowań. Jeżeli coś cię zaciekawi, postępuj zgodnie z tymi zasadami. Pomoże ci odkryć swoje życiowe przeznaczenie. Następna karta. Trzy dziewiątki, równowaga, pieniądze, sukces finansowy, cykle. Coś koło ciebie krąży, co do ciebie przyjdzie. Twoje obecne okoliczności kończą się, więc możesz skorzystać z lepszych. Doświadczysz znaczących zmian. Postrzegaj swoje życie jako serię cykli lub rozdziałów. Może być pomocne. Zastanów się, jak możesz zrobić miejsce dla czegoś nowego w swoim życiu. I ostatnia karta, cztery trójki, nadzieja, optymizm, uwolnienie, sukces, prosperowanie, zadowolenie, entuzjazm. Problemy, z którymi się teraz borykasz, w końcu znikną. Twoi aniołowie stróże zachęcają cię do utrzymania pozytywnego spojrzenia na życie, ponieważ twoje szczęście może się pojawić. Czas wykorzystać swoją energię i inspirującą osobowość. Nie pozwól, aby twoje ego wzięło górę nad tobą. Mam nadzieję, że przekaz od aniołów był dla Was pomocny i inspirujący. Dziękuję za uwagę.